Ostróda szykuje się na wyjątkowe wspólne spotkanie. Z końcem wakacji nastąpi oficjalne otwarcie Ogrodu Różanego, miejsca, które już teraz budzi ogromne zainteresowanie. To inwestycja nieprzypadkowa. Pomysł narodził się z inicjatywy lokalnej społeczności oraz miejskich pasjonatów zieleni, którzy od dawna podkreślali, że Ostróda potrzebuje przestrzeni łączącej funkcję rekreacyjną, edukacyjną i estetyczną. Ogród powstał w centralnej części miasta, niedaleko nabrzeża Jeziora Drwęckiego, w miejscu łatwo dostępnym i idealnym na spokojny spacer. Na odwiedzających czekają różne odmiany róż. Całość uzupełniają alejki spacerowe, mała architektura i miejsca do odpoczynku. Dlaczego warto tam zajść? To nie tylko atrakcyjny punkt na mapie Ostródy, ale też oaza relaksu i okazja do obcowania z naturą w samym sercu miasta.
Siemaneczko, pozdrawiamy Was tutaj z Ogrodu Różanego, gdzie trzydziestego sierpnia od godziny trzynastej zaczynamy finisaż wakacji. Będzie to również otwarcie Ogrodu Różanego. Proponujemy Wam bardzo rozbudowany program. Będą co najmniej trzy wystawy. Wystawy właśnie e, artystki z Bydgoszczy, e, będzie klub amatora plastyka i nasz tutaj zaprzyjaźniony Arset Liber. Mamy też dla Was jakby kilka wydzielonych stref.
Będzie strefa malowania muralu przy, nad pierwszym podwórkiem.
Odbędą się także koncerty, między innymi kwartet jazzowy z czytaniem poezji oraz wystąpi chór y, Uniwersytetu Trzeciego Wieku, a całość zakończymy wspólnym śpiewaniem szant i piosenek turystycznych przy ognisku.
Będzie też strefa animacyjna dla dzieciaków, y, młodzieżownia, tym razem y, w plenerze, będą pieski ze schroniska, które będzie można poznać, będą koła gospodyń wiejskich. Będzie się działo bardzo dużo w dużej przestrzeni.
Na jednym z ostatnich podwórek zorganizujemy wszystko, co wiąże się z duchem i ciałem, czyli będzie joga, tai chi i wszelkie inne działania fizyczne.
Obserwujcie nas tak naprawdę na Facebooku, profil miasta e, Ostróda. Obserwujcie również i na Instagramie, i na Instagramie. Obserwujcie również ekoparking Zaczarowany Różany Ogród e, na Skarpie. Tam będziemy się z Wami dzielić wszelkimi informacjami. Podczas tego wydarzenia chcemy zrobić też kiermasz, będzie bigos od pani poseł, będą, będzie kiermasz ciast przygotowany przez mieszkańców, bo naszym celem są tablice historyczne. Jedną my tutaj zamontujemy wspólnie, a na pozostałe będziemy zbierać wspólnym sumptem. Jest to impreza bardzo społeczna, tak samo jak to miejsce, stworzone przez wielu, wielu różnych ludzi. Tak samo przy tym wydarzeniu wspiera nas bardzo wielu e, przyjaciół, e, sympatyków, e, różnego typu stowarzyszenia, organizacje, więc nie może Was zabraknąć.
Serdecznie zapraszamy i czekamy.
Zapraszamy! <laughs>
Ogród Różany ma szansę stać się nowym symbolem Ostródy i jej wizytówką turystyczną. Otwarcie zaplanowano na ostatni weekend wakacji i będzie miało charakter wydarzenia plenerowego. Organizatorzy przygotowują koncerty, warsztaty, animacje dla dzieci oraz poczęstunek przy wsparciu okolicznych kół gospodyń wiejskich. To ma być święto kwiatów, społeczności i piękna natury. Mieszkańcy Ostródy i goście już dziś mogą rezerwować sobie czas, bo tego wydarzenia z pewnością nie warto przegapić.